Co tu jest? Co pan tu ma?
O nie.
Czy to jest sklep?
Nie, tak, chleb.
I co pan sprzedaje książki? A za ile ta książka?
E, trzy lata.
Mhm. To ja poproszę.
Mhm, tak. E, Pisia, pisia.
Przepisy.
E,
Y, dziękuję bardzo. A tą książkę też mogę kupić? Bo same przepisy to ja nie wiedziałam. Ja nie chciałam samych przepisów, ja chciałam z książką.
e,
Ja dopłacę i chcę książkę.
nie, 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 O, mama, proszę. Tak, proszę. A, proszę.
Dziękuję.
A ja piszę.
Y, Przepisy? A wyda mi pan resztę?
Tak. Kupię. Kupię też. E, nie tą książkę. Ducha. Proszę mi książkę.
A to jest, co to jest za książka?
Ducha, ducha.
O duchach?
Tak.
A jak się nazywa?
Duch, duch.
Nazywa się Duch.
Tak. Duch, duch, duch. Duch. Proszę ducha.
Chodźcie jeść! Rożek, bo ziemniaki już na talerzu zimne będą. Chodź, idziemy do restauracji.
Mm.
Idź, kupimy obiad. Na obiadek.
Tak.
No to chodź.
Nie trzy. Trzy.
Sypiot.
Hej, hej, jest siedemnasta osiem. E, taka średnia godzina niby do zaczynania vloga, ale ja generalnie dzisiaj nie planowałam nagrywać vlogmasa. W sensie rano planowałam, ale później te plany się zmieniły. Mm, rano nawet nagrałam losowanko, em, ponieważ dzisiaj śpię u moich rodziców. Em, ogólnie to dzisiaj mamy niedzielę, rano e, z Rożkiem byliśmy u mojej babci, zjedliśmy u babci obiad, później mieliśmy jechać na basen, do którego w końcu nie pojechaliśmy, w sensie do akwaparku. E, no i przyjechaliśmy sobie do moich rodziców, e, mój tata nas wpuścił, ale później pojechał do Gdańska, e, bo moja mama jest z moim bratem w Gdańsku. I w sumie to siedzimy sami w tym domu i teraz Roch ogląda baję, więc ja stwierdziłam, że się do was odezwę, bo jakby jutro jest Mikołaj, więc um, zdecydowaliśmy się przyjechać do moich rodziców i będziemy tutaj razem spać. Mm. I stwierdziłam, że fajnie byłoby upiec ciasteczka dla Mikołaja, wiecie o co chodzi. Tak jak w filmach, że się zostawia dla Mikołaja ciasteczka i mleko i później rano są prezenty, bo Mikołaj zjadł ciasteczko i był i zostawił prezenty. Więc stwierdziłam, że kurczę, jednak zrobimy vlogmasa, mimo że wrzuciłam wam już na story, że go nie będzie. Em, no bo tak jak mówię, jutro są właśnie Mikołajki i zaplanowałam sobie już wcześniej, że dzisiaj będę spać u moich rodziców. E, I tak jakoś średnio widziałam nagrywanie vlogmasa w mieszkaniu moich rodziców. Ja wiem, że kiedyś mieszkałam z rodzicami i tak nagrywałam vlogi i dużo osób mieszka z rodzicami i nagrywają vlogi, ale ja jakoś tak średnio czuję się komfortowo e, nagrywając vloga u kogoś w mieszkaniu, nawet jak u mnie ktoś jest, to też się czuję średnio komfortowo. A więc, e, więc zaczynam go o siedemnastej i tak trochę niby dziwnie, ale lepiej mieć vloga niż nie mieć, nie? <laughs> Więc to będzie vlog w sumie zrobienia ciasteczek e, i... I co? I muszę znaleźć przepis. Musimy iść z Rochem do Biedronki i będziemy piec. Mam nadzieję, że nie spalimy chaty, moja mama by mnie zabiła. Ja w ogóle cały dzień chodzę w stroju kąpielowym, bo mieliśmy jechać na basen. Jest pewien problem w temacie vloga. Mam cztery procent baterii, a moja ładowarka została w mieszkaniu u mnie. Ale może moja mama jak wróci, to mi da, bo też ma iPhone'a. <laughs> Więc mam nadzieję, że mnie uratuje. Dobra, wyjęłam Thermomix, a w sumie to Tefalomix. Wiecie, jak jest Lidlomix, to, to, to jest <laughs> taki Thermomix z Tefala. E, I będziemy robić ciastka. Będziemy robić takie proste ciastka, a, a później trochę będziemy je dekorować w sumie to gorzką czekoladą, ale no wiecie, żeby coś też z Rochem porobić, bo Roch teraz mm, ogląda baję, ale chciałabym, żeby już skończył oglądanie bajek, bo ogląda już tak z piętnaście minut, o, więc skończy się odcinek i e, będziemy razem robić ciacha.
Dziecko.
Przesuń się.
Ja też. Jest bo, bo.
Zaczynamy nasze tutaj gotowanie.
Pi. Mleko też. Mleko.
Mleko też, tak. A tu jeszcze musimy włożyć takie ostrza.
Osta.
Wow! Bo tam blender ma takie różne noże.
Noże.
I my nie włożyliśmy tego noża.
Noża.
Dobra.
Noża.
No.
Noża.
Ten, ten no, nóż, no.
Ten noż. Noża. Nóż. Ja noża.
Wkładamy noża.
Noża.
Czekaj, bo tutaj trzeba włączyć jeszcze. Dobra. Teraz robimy ciastka z przepisu. W sumie to żadnego, bo pamiętam, że kiedyś takie robiłam, ale to jest taka trochę moja wersja, bo nie mamy takich składników, jakie są potrzebne do tego, jakie ja robiłam.
Ja tam, tam. Ja.
Wsypuj. Superancko.
O.
Półtora szklanki płatków owsianych. Wrzucimy. Najwyżej później będziemy dodawać, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Dawaj gile.
O, nie. Ej, ale no to też, to.
Tak, to jest słonecznik.
Nie.
I damy, bo to są jedyne orzeszki, jakie mamy. Czekaj, czekaj.
Nie.
Dobra.
Jaś.
E,
Jaski.
dobra.
Dobra.
I dodamy troszkę mleka jeszcze, żeby...
Mleka.
Czekaj, żeby...
Mleka, mleka. Mleka.
No, ale to mleko musisz tak, wiesz, z tego. Tak troszeczkę, malutko.
Mleko.
Starczy! Dobra, żeby te płatki trochę nasiąknęły tym mleczkiem. E, I gdzie jest teraz pokrywa od tego? Tu.
To pryskam.
Weźmiemy takie kopytko i tutaj, a ja wam pokażę w sumie. Nagrywam to iPadem, więc trochę mi dziwnie. Ale tym...
No to też, no to.
Tak, zaraz dodamy. Co chcesz dodać?
No to.
Tak, dodamy to.
Nie no to.
E, tylko najpierw musimy to dobrze zmielić. Tutaj kopytkiem sobie
Nie to też.
ściągamy.
Nie to. Nie to też. Nie to.
A chcesz to już dodać od razu?
Tak to.
No to dodawaj.
E.
Musisz... Otwórz. Otworzyć ci? To jest to musli, co było ostatnio. Rochie wziął ze sobą do babci, ale ostatecznie go nie zjadł, więc... Czekaj, pokażemy, jak wygląda.
No, w sumie będzie pasować takie świąteczne. Tutaj są kawałki śliwki, jabłka, jest cynamon.
Ja.
To wrzucaj.
Nie jabłka.
Albo czekaj, wrzucimy to, ups, wrzucimy to do mikrofali i wlejemy takie ciepłe, wiesz? Tylko żeby nam znowu nie wybuchło, bo ostatnio mi wybuchło. Wtedy to się namoczy i bardziej sklei nam te ciacho.
Cioszo. Nie tu.
Możemy dodać słodzika.
Tak.
Tak?
Tak.
To czekaj. Dodamy... A, dodamy miodek, co?
Miąk. Miąk.
Ałała!
Ale nie.
<laughs> Czekaj, bo ta łyżka jest bardzo brudna. Ale mi przytrzasnąłeś palucha.
Nie. Fu. Ale
Dziękuję bardzo.
No. Nie.
A, ja wrzuciłam to na...
Nie.
Czekaj. Masz tą łyżką.
Nie.
No i wrzucaj. Jeszcze? Jeszcze roch? Roch, roch, roch. Chcesz jeszcze wrzucić?
Tak.
No to jeszcze druga łycha. Abym sobie zjadła z takim twarożkiem i z miodem kanapkę. Dobra, i wrzucaj.
Nie. E? Mm.
Dobra?
Mm.
Dodamy nasze...
Tak, mleko.
Czekaj!
Mleko.
Nie, wiesz co, dodamy tutaj, bo to jest, tu jest mleko już w środku.
Mleko też. Nie mleko. Um, aha.
Uuu.
Dobre. Nie, ja.
Powiem wam, patrzcie, jak to zarąbiście wygląda, bo... Aha. O, ale gorące!
Nie, tam, tam też.
O!
Czy nie pałę rękę?
No, parzyłam sobie rękę trochę.
Nie palce?
Patrzcie, ta owsianka jest pełna, jak nie wybuchnie wam. Więc y, bardzo fajnie, tylko że się oparzyłam nią, bo chciałam wam pokazać. No, jest prawie pełna i y, przez to, dzięki temu, że nie wybuchła, no to jest jej właśnie dużo, ale pachnie przepięknie. Chcesz pomachać, Roch?
Dobra.
Dobra.
Tak? Dobra.
Dobra, to trzymaj. I wlejesz to. Tylko uważaj, bo jest ciepłe.
Nie, ja nie. Ty, ty, ty leż, ty leż.
Nie? Dobra.
To.
To wlewamy tą owsiankę też. To są ciastka z naszego przepisu. One są niepowtarzalne.
Aha. No tak. No tak.
Nie, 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 to też. Nie.
O nie, ty tym miodem tu wysmarowałeś wszystko? A, pokrywa. Dół y, tutaj naszego miksera.
Ja nie mi prosta.
I znowu miksujemy.
Ja nie, to.
Trochę wygląda jak, y, i też pachnie, jak kiedyś robiłam takie y, dla mojego konia.
Nie to ty, nie sól. Nie sól. Nie sól też.
To nie sól, nie! Wrzuciłeś całą łychę soli?
Aha, nie dobre, nie.
Nie, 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 nie. Soli już wystarczy.
Tak, ja.
Jedna łyżka wystarczy. Dawaj, trzymaj się.
Trzyma, trzyma.
E, I cukier dodamy.
Tak.
Ale tej soli nie wiem, czy nie za dużo rok wsypałeś, wiesz?
Mo, o, nie, ma,
Wystarczy. Soli za dużo jest nawet. Już nie wsypujemy więcej soli.
nie, e, e, mąki.
Masz cukru.
Jeszcze.
Nie, wystarczy. Zaraz będziemy próbować.
To mi pryska tak. Nie szybko. No dobrze, patrz. Ten. Aha, aha. Nie, ten, ten. Jest ten, nie ten, nie.
Chcesz zobaczyć?
Hmm.
Tak się prezentuje nasza papka.
Żółwie.
Włożyłeś palucha? Łyżeczka proszku do pieszczenia jeszcze, żeby nam trochę wyrosły. Powiem wam... Yy...
Ej, ja to pastę.
Też chcesz? No to czekaj, krzesło ci przyniosę. E, ta masa wygląda tak, ale jest mega dobra. No chodź, możesz tutaj patrzeć. E, no ta masa nie wygląda zbyt apetycznie,
No to też to.
ale jest mega dobra. No ale co z tym?
Tak.
Nie, słodziaku, teraz bierzemy łyżkę i łyżką nakładamy ciasteczka. Patrz.
Czeska.
Nie, to totalnie nie działa turlanie tego w kulkę.
Um, um, mm, to, to, ja tak. Mm, tak.
Smakuje ci?
Niam.
Ogólnie mogłabym to jeść na surowo, tylko jest proszek do pieczenia. Dobre na surowo, co? Myślałam, że twoja sól zniszczy w ogóle całą naszą pracę, tak szczerze mówiąc. Ale nie jest źle, co? Co myślisz o tych ciastkach? Dobre?
B, B, E.
Roch, co myślisz o ciastkach? Ej! Powiedz lepiej, czy ci smakują.
Nie.
Nie?
Tak. To to. To szybko.
Ej, to może na stole się pobawisz w swoje bitwy tutaj urządzeń kuchennych. Narzędzi.
A, ja mam kuję.
Co?
Ha. Ja mam nie. Ja mam kocia. Ja mam czysta.
Ciastka właśnie wylądowały w piekarniku. Dodałam do niektórych gorzką czekoladę. Zamykam i widzimy się za jakieś piętnaście minut. Wow! Ciastka już się trochę zarumieniły, więc wyłączyłam piekarnik. Połowa, jak widzicie, jest z czekoladą, połowa bez, ale to już chyba mówiłam. A, i zaraz będę je wyciągać. Nasze ciacha wystygły, trochę je udekorowaliśmy po swojemu. A, i teraz będziemy trochę wcinały, jak można zobaczyć. E, nie wiem jak u Was, bo u mnie w sumie była taka tradycja, że się czyściło buty piątego i później Mikołaj wkładał rzeczy do buta. Nie wiem, czy to jest popularne, ale u nas tak było. Natomiast e, my z Rosiulem, Rosiu ma nowe buty, więc nie ma co czyścić. <laughs>
Ja ci się ciaska.
Więc my zrobiliśmy ciastka dla Mikołaja, nie? Widziałam, że niektórzy ciastka kładą pod choinką, my choinki nie mamy. U mnie się choinkę ubierało dzień przed Wigilią, a moja mama mówiła, że za jej czasów to w ogóle w dzień Wigilii. No my pewnie kupimy wcześniej choinkę.
Nie.
<laughs> A dzisiaj położymy na stoliczku przy kanapie ciastka i mleko dla Mikołaja.
Nie ciaska. Nie, nie. Tak. Nie jeździ, nie tak, nie ziemia ciaska. Tak. Nie.
No, z czekoladą. E, bo tak jak Wam mówiłam, zrobiliśmy dwie wersje. Jedna to są ciastka bez czekolady z cukrem pudrem, takie oprószone śnieżkiem, e, a druga to, to jest z czekoladą. Więc bierzemy talerzyk i wybierzesz dla Mikołaja.
Kolodu. Kale. Tak. Talaza. To te.
Czekaj, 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 bo tutaj to, dobra.
To.
E, bo tutaj też są odłożone dla dziadka, babci i dla Tymona, tak?
Nie, nie, nie.
To jest dla dziadka.
Nie, to nie.
To dla Mikołaja? Dobrze.
To nie. To nie chcesz.
Jeden.
No, które dla Mikołaja będą?
To. Ma.
To jest kajak Krzyś. Dla dziadka Krzysia.
Dziś. Cisza. Cisza tak. Cisza. Tu gdzieś. Nie to też. To?
To jest dla babci Anetki.
Ech.
To daj, odłożymy dla babci, dla Tomy i dla dziadka. Tak? A teraz dla Mikołaja wybierzemy.
Ten. O. Tam. O.
To dla Mikołaja. Są już dwa wybrane dla Mikołaja. I jeszcze takie z serduszkiem. Super. To przygotujemy.
Tak.
Dobra. Trzymaj talerzyk. Trzymaj talerzyk. O. Dawaj. Zapalimy światełko. I tu jest taki stolik i myślę, żeby na tym stoliku zostawić Mikołajowi. Dobra. Nalejemy jeszcze mleczko Mikołajowi.
Tak.
Dobra.
Mleko, mleko, mleko.
Trzymaj.
Mm.
Trzymaj równo.
Mleko, mleko.
Gotowe. Myślisz, że Mikołaj przyjdzie?
Tak. Nie ciasko?
Ciastko dla Mikołaja.
A, mleko.
Mikołaj ci zostawi prezenty. Idziemy teraz umyć ząbki i spać.
Nie.
I jak wstaniemy, to przyjdzie Mikołaj.
Hemno.
To zrób papa.
Pa.
Do filmu. Pomachaj.
Pa.
Pa, pa!
Pa.
Moja rodzinka wróciła do domu, więc ja vloga kończę, ponieważ po tym jak przygotowaliśmy wszystko dla Mikołaja, to Roszek poszedł spać. Eee, ale chciałam wam jeszcze szybko powiedzieć o prezencie, który Roch dostanie od Mikołaja. Roch jest na tyle mały, że jeszcze nie ogląda vlogów, e, więc e, mogę wam e, powiedzieć, e, ponieważ tym prezentem jest zwierzonerka. Jest to zwierzonerka z Chapki. E, I to jest marka, którą możecie znaleźć między innymi na Tkackiej dziewięć, czyli tam, gdzie ostatnio byłam na jarmarku bożonarodzeniowym. I ją e, wzięłam, e, po czym e, właścicielka marki e, dowiedziała się, że prowadzę Instagrama i zaproponowała mi e, kod zniżkowy dla Was, więc mam taki też kod. E, kod to Kinga dziesięć, daje dziesięć procent na całą e, stronę. Zostawiam Wam oczywiście link w opisie, zostawię Wam również Instagrama, bo te rzeczy są przepiękne, szyte w Polsce ręcznie e, przez Martę. Dodatkowo ta nerka, są różne zwierzaczki, zobaczcie na stronie, dodatkowo ta nerka ma tutaj takie z tyłu pasek odpinany. On jest na takie zapięcia, jak dziecko się zahaczy, to nic mu się nie stanie, bo po prostu nerka bezpiecznie się wypnie. Tak jak mówię, ja wybrałam misia, wahałam się też między pandą i liskiem, bo wzorów jest kilka i wszystkie są prześwietne, więc koniecznie zobaczcie. A jutro ja <laughs> zobaczę, jak Rochowi się prezent spodoba.